Raciborska Akademia Nauk Stosowanych wspólnie z Fundacją DKMS zorganizowała akcję, której celem było powiększenie bazy potencjalnych dawców szpiku. Dzięki wspólnej akcji studentów pielęgniarstwa oraz Fundacji DKMS każdy chętny mógł dołączyć do rejestru bazy potencjalnych dawców szpiku. Rejestracja odbyła się 25 kwietnia w monoprofilowym Centrum Symulacji Medycznej przy ulicy Słowackiego.
Dzisiaj w Akademii Nauk Stosowanych w Raciborzu w Centrum Symulacji Medycznej, gdzie kształcimy naszych studentów pielęgniarstwa, odbywa się rejestracja potencjalnych dawców szpiku kostnego. Przy współpracy z Fundacją DKMS-u nasi studenci, studenci pielęgniarstwa aktywizują się, zachęcają do wymazów i rejestrowania potencjalnych dawców szpiku.
W Polsce co 40 minut ktoś dowiaduje się, że ma białaczkę lub inny nowotwór krwi. Dla wielu chorych jedyną szansą na życie jest przeszczepienie krwiotwórczych komórek macierzystych od niespokrewnionego dawcy.
W moim przypadku akurat mąż był chory i udało się znaleźć dawcę w rodzinie, natomiast strach, jeżeli czeka się na ten telefon, czy jest ta zgodność, jest ogromny, więc im większa jest baza dawców, tym łatwiej będzie i jednak ludzie dostaną tą pomoc mimo wszystko. Ludzi czekających na przeszczep jest bardzo dużo, a dawców jest bardzo mało i jeżeli nie ma w rodzinie możliwości pobrania szpików od kogoś spokrewnionego, to wtedy szukamy w bazie.
Potencjalnym dawcą szpiku może zostać prawie każdy zdrowy człowiek. Co ważne, zniesione zostało kryterium wagi minimalnej w procesie rejestracji potencjalnych dawców szpiku.
Są trzy takie podstawowe elementy, które muszą być spełnione. Pierwsza rzecz to pacjent, potencjalny dawca musi być w granicy wiekowej między 18 a 55 lat. Musi być to osoba, która zamieszkuje na stałe w Polsce. Ostatnią rzeczą, która jest, no musi być w dobrym stanie zdrowia. Są choroby, które eliminują pacjentów, natomiast my mamy całą książkę, jesteśmy w stanie poinstruować potencjalnego chętnego do rejestracji i wykluczyć ewentualne przeciwwskazania.
W akcję zaangażowało się kilkunastu studentów uczelni, którzy skrupulatnie przeprowadzili z chętnymi krótki wywiad medyczny, instruowali krok po kroku oraz rozwiewali wszelkie wątpliwości, których było niewiele.
Pomagać zawsze warto. Natomiast w 90% przypadków ten szpik jest pobierany z krwi obwodowej. Pacjent przychodzi jednego dnia, drugiego dnia wychodzi, czasami tego samego, więc praktycznie bezbolesny zabieg, a może dużo zdziałać.
Rejestracja w bazie DKMS jest możliwa również samodzielnie przez stronę internetową. Po rejestracji otrzymuje się pakiet na wskazany adres.
Na stronie DKMS-u, na stronie fundacji jest możliwość zgłoszenia się swojej chęci rejestracji jako dawcy i wtedy DKMS, fundacja przysyła pakiet rejestracyjny. W domu na spokojnie jesteśmy w stanie wymazać się i odesłać właśnie ten formularz rejestracyjny, równocześnie jednoznacznie rejestrując się jako potencjalny dawca.
Wszyscy zarejestrowani dawcy są aktywni w bazie do swoich 61. urodzin. I to właśnie do tego momentu fundacja może odnaleźć naszego bliźniaka genetycznego potrzebującego naszej pomocy.
Przyjdź na spotkanie.